Dzień dobry. Dziś znowu piwo zakwaszane bakteriami <clears throat> mlekowymi, czyli słynny, dzisiaj będzie to słynny Berliner Weisse, niemiecki styl piwa pszenicznego, właściwie mieszanki jęczmiennego pszenicznego, piwa lekkiego, orzeźwiającego. Dzisiaj jest fajna pogoda jeszcze, ptaszki śpiewają, słońce, był rower, można się napić lekkiego 3,8 piwa orzeźwiającego. To jest kooperacja Stu Mostów i Brła, i browaru Brło właściwie. Wykorzystali, wiem, że wykorzystali drożdże, te chmiele niemieckie, Comet i Huell Melon, takie jakieś nowe chmiele niemieckie. No i zobaczmy, jak to wyszło. Truskawki są polskie. Dodane są tutaj truskawki, bo to jest Berliner Weisse z truskawką. Truskawka jest ponoć pochodzenia polskiego. I zobaczymy, jak to pracuje. Kapsel firmowy. No widzicie, etykieta jak etykieta, truskawka i godło Berlina, także niedźwiadek berliński. O, w pierwszym nie, ale w drugim truskawkę już czuć. W drugim niuchu. No, ale taka, bardziej taka truskawka z krzaczka niż jakieś konfitury, przynajmniej w zapachu. Kolor bardzo ładny też. <laughs> Widzicie, taki rabarbarowy, właśnie mętny, rabarbarowy. A piana jest różowiutka. Biało-różowa, właściwie różana bym powiedział, ta piana jest nawet. O, może tak. No, nie no, prezentuje się wspaniale to piwo. <laughs> Prezentuje się pięknie. Ze szkła już pachnie bardzo delikatnie. Właściwie też taki różany charakter ma. O, dosyć wysoka, zero słodyczy, dosyć wysoka kwasowość, no tak powinno być w Berliner Weisse, niewątpliwie. I wyczuwalna truskawka. Wszystko tak jak napisali, tak jest. Piwo jak najbardziej w stylu, czyli tym orzeźwiającym, żadna landryna, bo to może wyglądać jak landryna, nie, nie, niech was to nie zmyli, to piwo jest bardzo wytrawne. Ono jest lekkim piwem wytrawnym, takim trochę charakterze może szampańskim nawet, jak nasze grodziskie.
Wysycenie jest też w sam raz, nie przesadzone, chociaż Berliner ma, no powinien być dosyć wysycony, też taki charakter tego piwa. Wszystko jest tu w punkt i ta truskawka jest nie przesadzona. Dodali jej, tak akurat jak dla mnie, no, nie bucha, tak, nie, ja nie jestem wielkim fanem truskawki w ogóle, więc jakby było tego za dużo, to by mi to po prostu przeszkadzało. Nie, tu jest ok. Także na ciepłe dni wspaniały wybór. Naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite. Więcej niż przyzwoite piwo. Trzymajcie się.